Odmawiajcie tę modlitwę do końca, a już dziś otrzymacie swój cud za wstawiennictwem Ojca Pio. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Wzywając wstawiennictwa święta Ojca Pio, wielkiego sługi Bożego, obarczonego ranami Chrystusa i oddanego zbawieniu dusz, otwórzmy nasze serca na Bożą obecność. Za wstawiennictwem świętego Ojca Pio i pod opieką niepokalanego serca Maryi wznośmy nasze modlitwy o pokój, uzdrowienie i łaskę. Niech ta chwila modlitwy przybliży nas do serca Jezusa i niech, dzięki Jego nieskończonej dobroci, nasze rodziny, nasze życie i nasz naród zostaną poruszone i przemienione. Módlmy się razem, z niezachwianą wiarą, wyrzekając się swoich intencji i mając nadzieję na cuda, które Bóg może zdziałać w naszym życiu. Niech święty Ojciec Pio modli się za nas i prowadzi nas drogą świętości. Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem i dużą wiarą. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: O Ojcze Pio, proszę Cię o wstawiennictwo za mną u Boga. Jeśli chcesz przyczynić się do wspierania kanału i otrzymać więcej błogosławionych modlitw, rozważ zostanie członkiem kanału. Kliknij przycisk Zostań członkiem teraz. Zanim rozpoczniemy modlitwę, pragnę wyrazić głęboką wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla Ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Rozpocznijmy modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Ojcze Pio, dziękujemy Bogu za wyjątkowe dary, którymi obdarzył Cię w Twoim życiu.
Jako franciszkanin kapucyński zostałeś powołany do głębokiego zjednoczenia z Chrystusem ukrzyżowanym i Dziewicą Matką Boga, w której zachęciłeś ludzi do całkowitego zaufania. Czytasz w ludzkich sercach. Nosiliście stygmaty ran męki Chrystusa. Odpowiedziałeś na potrzeby chorych darem uzdrawiania. Zainspirowaliście świat miłością do Eucharystii i uznaniem dla sakramentu pojednania. Modlimy się, abyśmy za Twoim wstawiennictwem zostali natchnieni do kochania i służenia Bogu w naszych braciach. Święty Ojcze Pio, przynieś pokój naszemu krajowi, zjednocz rodziny, przywróć do Boga tych, którzy zbłądzili. Udziel nam łaski wytrwałości. Zabierz cały lud Boży do nieba. Módl się za nami, święty Ojcze Pio, abyśmy byli godni obietnic Chrystusowych. Amen. Panie, Boże mojego serca, tylko Ty znasz i widzisz całą moją udrękę. Tylko Ty wiesz, że całe moje cierpienie bierze się ze strachu, że Cię stracę, że Cię obrazię, że nie będę Cię kochał tak, jak powinienem i że nie będę chciał Cię kochać. Jeśli Ty, który widzisz wszystko i widzisz tylko przyszłość, wiesz, że dla Twojej większej chwały i dla mojego zbawienia muszę pozostać w tym stanie, niech tak będzie. Nie chcę od tego uciekać. Daj mi siłę do walki i uzyskania nagrody należnej silnym duszom. O mój Boże, w zjednoczeniu z niepokalanym sercem Maryi ofiaruję Ci najdroższą krew Jezusa ze wszystkich ołtarzy całego świata, jednocząc z tą ofiarą każdą myśl, słowo i czyn tego dnia. O mój Jezu, pragnę dziś uzyskać wszystkie odpusty i zasługi, jakie tylko mogę, i ofiaruję je wraz ze sobą Maryi Niepokalanej, aby jak najlepiej wykorzystała je w intencji Twojego Najświętszego Serca. Najdroższa krwi Jezusa, ratuj nas! Bolesne i niepokalane serce Maryi, módl się za nami.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsza Dziewica Mary Jo, czuła Matko ludzi, aby spełnić pragnienia Najświętszego Serca Jezusa i prośbę wikariusza Twojego Syna na ziemi, poświęcamy siebie i nasze rodziny Twojemu bolesnemu i niepokalanemu sercu, Królowo Najświętszych Różańca Świętego, i polecamy Ci wszystkich ludzi w naszym kraju i na całym świecie. Proszę, przyjmij nasze poświęcenie, droga Matko, i posługuj się nami, jak chcesz, aby realizować Twoje plany w świecie. Bolesne i niepokalane serce Maryi, Królowej Najświętszego Różańca i Królowej Świata, króluj nad nami wraz z Najświętszym Sercem Jezusa Chrystusa, naszego Króla. Ratuj nas od rosnącej powodzi współczesnego pogaństwa, rozpal w naszych sercach i domach miłość do czystości, praktykę cnotliwego życia, żarliwą gorliwość o duszę i pragnienie wierniejszego odmawiania różańca. Z ufnością przychodzimy do Ciebie, tronie łask i Matko pięknej miłości. Rozpal nas tym samym boskim ogniem, który rozpalił Twoje bolesne i niepokalane serce. Uczyń nasze serca i domy Twoim sanktuarium i spraw, aby przez nas serce Jezusa wraz z Twoim królowaniem zatriumfowało w każdym sercu i domu. Amen. Naucz nas, prosimy, pokory serca, abyśmy zaliczyli się do najmniejszych Ewangelii, którym Ojciec obiecał objawić tajemnicę swego Królestwa. Pomóż nam modlić się nieustannie, pewni, że Bóg wie, czego potrzebujemy, zanim jeszcze Go o to poprosimy. Daj nam oczy wiary, które pomogą nam rozpoznać w ubogich i cierpiących samo oblicze Jezusa. Wspieraj nas w chwilach ucisku i sądu, a jeśli upadniemy, spraw, abyśmy doświadczyli radości sakramentu przebaczenia. Obdarz nas swoim czułym nabożeństwem do Maryi, Matki Jezusa i naszej Matki. Towarzysz nam w naszej ziemskiej pielgrzymce do błogosławionej Ojczyzny, do której i my mamy nadzieję dotrzeć, aby na wieki kontemplować chwałę Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
O Matko Najświętsza, serce miłości, serce miłosierdzia, zawsze uważne, troskliwe i pocieszające, wysłuchaj naszą modlitwę. Jako Twoje dzieci prosimy Cię o wstawiennictwo u Jezusa, Twojego Syna. Przyjmij ze zrozumieniem i współczuciem prośby, które dziś przed Tobą kierujemy, szczególnie. Intencja specjalna. Pocieszamy się wiedząc, że Twoje serce jest zawsze otwarte dla tych, którzy proszą Cię o modlitwę. Twojej czułej opiece i wstawiennictwu powierzamy tych, których kochamy, którzy są chorzy, samotni i cierpiący. Pomóż nam wszystkim, Matko Najświętsza, nieść nasze ciężary w tym życiu, aż będziemy mogli na zawsze dzielić życie wieczne i pokój z Bogiem. Amen. Drogi Boże, Ty hojnie pobłogosławiłeś swego sługę, święta Piusa z Pietrelciny, darami Ducha Świętego. Naznaczyłeś jego ciało pięcioma ranami Chrystusa ukrzyżowanego, jako potężne świadectwo zbawczej męki i śmierci Twojego Syna. Obdarzony darem rozeznania, święta Pius niestrudzenie pracował w konfesjonale dla zbawienia dusz. Z szacunkiem i wielką pobożnością podczas celebracji mszy święta zaprosił niezliczone rzesze mężczyzn i kobiet do większego zjednoczenia z Jezusem Chrystusem w sakramencie Najświętszej Eucharystii. Za wstawiennictwem święta Piusa z Pietrelciny z ufnością proszę Cię o spełnienie intencji, które teraz manifestuję. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i na wieki wieków. Amen. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci, że mnie kochasz. Dziękuję Ci, że zesłałeś na świat swojego Syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa, aby nas zbawił i mnie uwolnił.
Ufam Twojej mocy i łasce, które mnie podtrzymują i odnawiają. Kochany Ojcze, dotknij mnie teraz swoimi uzdrawiającymi rękami, bo wierzę, że Twoją wolą jest, abym był zdrowy na umyśle, ciele, duszy i duchu. Okryj mnie od stóp do głów najdroższą krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wypędza wszystko, czego nie powinno we mnie być. Wyrywa wszystkie chore i nieprawidłowe komórki. Otwiera zablokowaną tętnicę lub żyłę oraz odbudowuje i uzupełnia uszkodzony obszar. Usuwa wszelkie stany zapalne i oczyszcza z wszelkich infekcji mocą najdroższej krwi Jezusa. Niech ogień Twojej uzdrawiającej miłości rozprzestrzenia się po całym moim ciele, aby uzdrowić i o wszelkie chore obszary, aby moje ciało funkcjonowało tak, jak je stworzyłeś. Dotyka także mojego umysłu i emocji, aż do najgłębszych zakamarków mojego serca. Nasycaj całą moją istotę swoją obecnością, miłością, radością i pokojem i przybliżaj mnie do Ciebie w każdej chwili mojego życia. Ojcze, napełnij mnie swoim Duchem Świętym i daj mi siłę do wykonywania Twoich dzieł, aby moje życie przynosiło chwałę i cześć Twojemu świętemu imieniu. Proszę o to w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Panie, zmiłuj się. Amen. Chryste, zlituj się. Panie, zmiłuj się. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, odpowiedz nam. Boże Ojcze w niebie, zmiłuj się nad nami. Boże Synu, Odkupicielu świata, zmiłuj się nad nami. Boże Duchu Święty, zmiłuj się nad nami. Trójco Święta, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Mary Jo, Dziewico Niepokalana, módl się za nami. Święty Pio z Pietrelciny, módl się za nami. Umiłowani Boga, módlcie się za nami. Naśladowco Jezusa Chrystusa, módl się za nami.
Dobry pasterzu ludu, módl się za nami. Wzorze dla kapłanów, módl się za nami. Światłości Kościoła, módl się za nami. Adoratorko Najświętszego Sakramentu, módl się za nami. Wierny Synu Świętego Franciszka, módl się za nami. Naznaczeni stygmatami Jezusa, módlcie się za nami. Cierpliwy w cierpieniu, módl się za nami. Wspomożycielu konających, módl się za nami. Kierowniku dusz, módl się za nami. Serce złote, módl się za nami. Apostole miłosierdzia, módl się za nami. Cudotwórco, módl się za nami. Pocieszycielu cierpiących, módl się za nami. Miłośniku Najświętszego Różańca, módl się za nami. Wspomożycielu dusz zwątpionych i ciemności, módl się za nami. Pocieszycielu chorych, módl się za nami. Wzorze pokory, módl się za nami. Źródło mądrości, módl się za nami. Zwierciadło Bożego życia, módl się za nami. Miłośniku Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Poddani woli Bożej, módlcie się za nami. Czyniąc dobrze na ziemi, módl się za nami. Przepełnieni duchem poświęcenia, módlcie się za nami. Pomoc i nadzieja nasza we wszystkich naszych potrzebach, módlcie się za nami. Naczynie Ducha Świętego, módl się za nami. Prowadząc nas do Chrystusa, módl się za nami. Nasz duchowy Ojcze i prawniku, módl się za nami. Ukoronowany chwałą w niebie, módl się za nami. Boże, nasz Ojcze, pomogłeś święta Piusowi z Pietrelciny odzwierciedlać obraz Chrystusa poprzez życie miłości i poświęcenia. Obyśmy podążali za Twoim Synem, idąc śladami święta Piusa i naśladując Jego bezinteresowną miłość. Amen. Mary Jo, w tym dziesiątku Najświętszego Różańca błagamy Cię o wysłuchanie i odpowiedź na wszystkie nasze intencje modlitewne.
Za wstawiennictwem święta Ojca Pio wyjednajmy owoce i cnoty tej dziesiątki przez zasługi Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Kochani, zachęcam Was również do pozostawienia swoich modlitw i intencji w komentarzach poniżej, abyśmy mogli się za Was pomodlić. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, tak i na ziemi, jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Przebacz nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie nasze, słodyczy i nadziei, witaj. Wołamy do Was, wygnane dzieci Ewy. Wzdychamy do Ciebie, jęcząc i płacząc w tej dolinie łez. Zatem, prawniku nasz, zwróć na nas swoje miłosierne oczy, a po tym wygnaniu pokaż nam Jezusa, błogosławiony owoc Twojego łona. O łaskawa, o pobożna, o słodka dziewico Maryjo. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy byli godni obietnic Chrystusowych. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, abyś mógł pomóc coraz większej liczbie osób.
Jeśli Ci się spodobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei, która świeci na niebie YouTube, wskazując, że tego typu treści T C I są dla Ciebie kluczowe i ważne, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczać Wam bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy tego typu. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że Ojca Pio będzie zawsze z wami, chroniąc i prowadząc waszą drogę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.